Cześć, witam Ciebie w czytaniu dla bliźniąt. To jest czytanie ogólne dla Ciebie, bliźniaku. Co mam na myśli, mówiąc ogólne, to znaczy, że nie sugeruję tutaj kartą żadnego pytania, bardziej um, jesteśmy otwarci, ja i Ty, na dostanie, na, na przekaz właśnie jakiejś wiadomości od kart, która jest odpowiednia dla Ciebie na ten moment. Więc zobaczymy, co tutaj karty będą chciały powiedzieć do Ciebie, dla Ciebie na miesiąc lipiec, który już tutaj wielkimi krokami się zbliża. Okej, więc mamy odwróconą kartę Króla Buław, po czym e, czwórkę monet i asa monet. Więc pojawiają nam się tutaj już na początku dwie karty monet. To może znaczyć, że dla Ciebie, bliźniaku, miesiąc lipiec gdzieś tam będzie pod um, znakiem właśnie finansowym, ale tutaj widzę, że to raczej mm, niekoniecznie jest jakieś takie zarabianie i jakieś takie realizowanie się w pracy. Bardziej tutaj czwórka monet na samym środku tego układu sugeruje, że to bardziej takie oszczędzanie. I tutaj mamy Króla Buław, który mówi o tym, że możliwe, że nie będziesz w stanie zrobić, podjąć jakichś działań, akcji przez właśnie no, niskie fundusze, niskie, niski budżet. E, wydaje mi się, lub no, nawet to może nie chodzić o to, że masz niski budżet, mało pieniędzy, ale może chcesz je odłożyć na coś innego. Może je gdzieś chcesz zainwestować, może chcesz gdzieś sobie e, kupić, nie wiem, potencjalnie jakiś dom, jakieś mieszkanie, jakiś samochód i teraz w lipcu właśnie masz wrażenie, że może opcje są ograniczone i może wcale nie chcesz jechać gdzieś w jakieś dalekie podróże albo się wykosztowywać na te swoje wakacje, bo tak naprawdę wolisz zaoszczędzić pieniądze na może jakieś lepsze cele lub które Ty traktujesz jako lepsze. Ale mamy tutaj asa monet, który właśnie sugeruje mi zaraz po tej czwórce monet, że, mm, że właśnie czeka Ciebie jakaś inwestycja albo jakiś ważny dla Ciebie zakup. Może właśnie to jest zakup auta, może właśnie to jest zakup domu, ale może też to być zakup jakiejś, e, na przykład może jakiejś większej wycieczki. Na przykład myślisz sobie, że, że nie będziesz wydawała czy wydawał pieniędzy tu i tam i na jakieś tam drobnostki i drobne, nie wiem, może wycieczki czy podróże, bo chcesz sobie odłożyć więcej i właśnie gdzieś już je wydać e, tak jakby porządniej. E, mam wrażenie, że ta karta właśnie mówi o jakimś takim, takim dużym wydatku, ale dużym wydatku, na który Ty zbierasz pieniądze, na które Ty akumulujesz te pieniądze e, i właśnie jakby czekasz właśnie na ten, na ten zakup i na ten wydatek, natomiast nie masz ochoty za bardzo wydawać tych pieniędzy gdzieś po drodze i generalnie coś Cię tak może ściska w dołku, jak trzeba te pieniądze wydawać na jakieś rzeczy, które wcale nie wydają Ci się na ten moment potrzebne albo ważne, albo właśnie priorytetowe.
No i zobaczymy dalej. Um, gdzieś um, jest w tobie właśnie, to znaczy ty oceniasz rzeczywistość, e, oceniasz rzeczywistość e, w sposób, że, że wydaje mi się, że ty po prostu masz jas, że twoje priorytety są na ten moment dla ciebie jasne. W lipcu twoje priorytety są jasne i o to chodzi w tej ocenie. To znaczy ty wiesz, na co właśnie warto wydać pieniądze i co chcesz zrobić, z czego nie chcesz zrezygnować, a z czego możesz zrezygnować, na co może nie warto według ciebie wydać pieniędzy i czego nie warto zrobić. I przez to będziesz też podejmowała, czy podejmował w lipcu takie, takie właśnie przemyślane decyzje i takie może czasami nawet radykalne, ale one wynikają, ten jakby radykalizm w tych decyzjach wynika z tego, że po prostu na ten moment wiesz, czego chcesz i e, oczywiście nie ma w tym nic złego, wręcz przeciwnie, jeżeli wiesz, na co zbierasz, wiesz, czego chcesz, wiesz, e, czego nie chcesz doświadczać, a wiesz jakby do czego dążysz, no to te akcje właśnie są tym kierowane. I mamy dziewiątkę buław w pozycji odwróconej, czyli boisz się tego, że gdzieś tam nie przypilnujesz, że ten cel będzie zrealizowany, czyli z jednej strony jakby oszczędzasz i wiesz, że, i wiesz, że tak jakby wiesz, że wiesz, czego chcesz i wiesz, że do, wiesz, do czego zmierzasz, ale boisz się, że po prostu ten plan zostanie gdzieś ci wytrącony z rąk przez najróżniejsze okoliczności. Może ktoś po prostu będzie potrzebował pomocy, albo coś cię nagle natchnie i będziesz miał ochotę może wydać te pieniądze gdzieś, ale boisz się, że po prostu nie będziesz w stanie w stu procentach ciebie sko- siebie skontrolować. Więc z jednej strony wiesz, czego chcesz, wiesz, do czego dążysz, z drugiej strony jest w tobie jakiś taki mm, lęk, strach, że, że jednak po prostu gdzieś ci się e, omsknie ta, ta, ta noga, czy tam ta ręka, ręka inwestująca i że e, może po prostu ten tutaj to marzenie się gdzieś wydłużyć albo jeszcze nawet nie zrealizować. E, Ale to są właśnie jakby to, twoje takie bardziej lęki, e, bo wydaje mi się, że tutaj naprawdę wychodzi z tego silne poczucie tego, że wiesz, co chcesz, więc wydaje mi się, że to są tylko takie dosyć irracjonalne lęki, że ktoś chce na przykład zabrać od ciebie jakieś tam pieniądze, albo że ktoś chce ci pokrzyżować te plany, ale wydaje mi się, że nie ma czego się bać, że to są tylko twoje właśnie jakby no niepotrzebne w tym momencie lęki. I jest I, i, i właśnie tutaj tu jest jeszcze taka sugestia z kart, że przez te jakby lęki w tobie, że ktoś tam może gdzieś cię naciągnąć, albo może o, jak będziesz wychodziła czy wychodził ze znajomymi, to trochę roztrwonisz te pieniądze, ale ta karta mówi, że wcale jakby, że, że chciałabyś czy chciałbyś pogodzić to, że nie chcesz się jakby alienować od ludzi, żeby gdzieś tam oszczędzić pieniądze, czy alienować od ludzi, bo, bo gdzieś tam czujesz, że, że mogą cię do czegoś nakłonić czy coś. Wręcz przeciwnie, masz, masz ochotę raczej, żeby jakby to wszystko symbiotycznie, w sposób taki płynny się zgrało w jedną taką fajną całość i jak, jak możesz do tego doprowadzić? Zaraz zobaczymy. Ok, więc tutaj te karty pokazują, że mm, one mogą się na pierwszy rzut oka wydawać dosyć takie mocne, ale w tym przypadku Twojego czytania bardziej chodzi o to, ja zadałam tutaj pytanie, jak możesz pomóc sobie, żeby jakby zbalansować trochę tą swoją sytuację i karty mówią, nie żałuj, tak naprawdę nie żałuj. Jeżeli czujesz, że masz poczucie, że chcesz coś zrobić, gdzieś wyjść, to pamiętaj, że jakby pieniądze cały czas mm, krążą w w takim, wiesz, takim, w takim flow, czyli jakby jak je wydajesz, to też one przychodzą. Jak je zatrzymasz i ich w ogóle nie wydajesz, to też mogą troszkę zatrzymać się z, z przychodami, więc po prostu pieniądz musi być cały czas troszeczkę wydawany, żeby przychodził. Oczywiście lepiej, żeby było wydawane mniej niż się zarabia, żeby nie popaść w długi, ale z drugiej strony po prostu niech cały czas ci tak jakby ten, ten żal tego pieniądza nie ściska Twoich akcji i zachowań i nie ogranicza Twojej spontanicz- spontaniczności, bo wydaje mi się, że gdzieś masz poczucie jakiegoś ograniczenia, że gdzieś chcesz coś tutaj zbierać, te, załóżmy te pieniądze na jakiś cel i przez to masz takie poczucie ograniczenia, że nie możesz sobie na wszystko pozwolić, że nie powinieneś, czy nie powinnaś sobie na wszystko pozwolić i to może tak Cię jakby hamować, hamować Twoją spontaniczność i Twoje jakby naturalne reakcje. No i tutaj karty mówią, że, że, że to nie jest potrzebne, że, że, że to wszystko jakby dobrze się ułoży i masz wystarczająco silnej woli w sobie, żeby nad tym zapanować. I jeszcze karty z kolejnych dwóch talii, czakry i mamy mm, obgadywanie i czakra z serca. E, I z kolejnej talii empowerment, czyli właśnie takie podbudowanie, podbudowanie swojej osoby. Więc zacznę może od karty empowerment, czyli zbudowanie, podbudowanie swojego wizerunku, swojej osoby i wydaje mi się, że tutaj właśnie w całej tej, tej sytuacji, w której się znajdujesz, gdzieś tam właśnie podejmujesz jakieś przemyślane decyzje, boisz się o nie, gdzieś tam je cały czas kwestionujesz, ale jednocześnie silnie się ich trzymasz.
Ta, to, to wzmocnienie siebie, to, to, to ma, to ma Ci przekazać, że, że tak naprawdę to wszystko buduje twój, Twoją osobowość i Twój charakter i że, i że podejmujesz dobre decyzje i że nie musisz, nie musisz tak jakby bać się, że, że, że czegoś stracisz, że, że coś stracisz albo że coś się nie uda, dlatego że wszystko jest tak jakby bardzo dobrze tutaj przez Ciebie opracowane, tylko po prostu poczuj się w tym wszystkim jakby bardziej swobodnie i, i że wiesz, że to wszystko płynie i to wszystko dąży do, do tego finalnego celu, ale po prostu w swoim odpowiednim czasie. I to tyle. Trzeba zaufać temu nurtowi. Natomiast tutaj mamy kartę właśnie plotki. No i ta karta już jakby mm, pytanie, czy się łączy z tym całym rozkładem, czy nie, ale, ale za, możesz zadać sobie pytanie, czy właśnie jest w sobie coś takiego, że, że gdzieś tam jest um, plotkowanie, może obgadywanie ludzi, czy coś takiego. E, jeżeli masz taką tendencję albo przebywasz z takimi ludźmi, którzy mają tę, taką tendencję, to może to trochę nadwyrężać tą Twoją czakrę serca, czyli tę czakrę właśnie takiego spontanicznego, swobodnego e, funkcjonowania międzyludzkiego. E, I, i jeżeli po prostu jest, jest coś na rzeczy i czujesz, że może nie, nie masz ochoty tak dużo gadać o innych ludziach e, lub też przebywać z ludźmi, którzy w ten sposób funkcjonują, to może warto się od tego jakoś odłączyć na jakiś czas, zrobić sobie przerwę i, i właśnie pomyśleć sobie jakby kim ja jestem, czego ja chcę. E, no jeżeli nie masz w ogóle takiej tendencji, no to e, czy, czy inni ludzie wokół Ciebie mają taką tendencję, czy ktoś konkretnie? Jeżeli tak, no to, to pytanie właśnie, jak to na Ciebie działa. No i to tyle. Dziękuję Ci bardzo, bliźniaki, i pa pa.